Cześć, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku postanowiłem odpowiedzieć na pytanie, jak ja to robię, że mam w akwariach taką czystą wodę, co chodzi o jej przezroczystość. Dosyć często dostaję takie właśnie pytanie, więc postanowiłem, że nagram o tym odcinek, bo chyba do tej pory jeszcze tego nie robiłem. Także odpowiadam na to pytanie. Zacznijmy od tego, jak zakładam nowy zbiornik. Mam tych zbiorników teraz 4. Gdybym chciał założyć piąty, ja robię zawsze to tak, że stawiam ten świeży zbiornik, zalewam 50% wody z podmiany, na przykład z tego zbiornika, który teraz obserwujecie, spuszczam sobie na około 50% wody tamtego zbiornika, zalewam 50% normalną wodą z kranu, bez kombinowania, a nowy filtr staram się wypłukać w syfie z tych na przykład gąbek z tego akwarium, czyli biorę sobie, spuszczam trochę wody, płukam w niej gąbki, no i te gąbki od nowego filtra wsadzam do tej wody z tym syfem, naciskam, wiadomo, żeby trochę napiły się tej wody i wsadzam takie wyciśnięte już z tym syfem na ten nowy filtr i wtedy te gąbki już jakieś tam te szczepy bakterii w sobie posiadają. No i jak zawsze tak robiłem, to unikałem tego efektu właśnie mlecznej wody. Odkąd zacząłem właśnie tak robić, od razu wpuszczałem ryby, nie czekałem tydzień czy dwa, tylko po prostu w momencie postawienia akwarium, zalania, wpuszczone ryby, ryby miały się dobrze, nie było żadnych strat. Nie przypominam sobie, żeby przy zakładaniu zbiornika jakaś sztuka, chociażby jedna mi padła. Także myślę, że dobry, sprawdzony sposób. Co chodzi o inne akwaria, no tutaj jak wiecie mam rośliny, podłoże i tak dalej, więc tą przejrzystość wody jest łatwiej zachować. Po prostu minimalne podmiany wody raz na tydzień, około 30%. Mam tutaj dwa filtry, więc jeżeli płukam, to naprzemiennie, na przykład jednego tygodnia płukam jeden, na drugi tydzień płukam drugi i robię to w zwykłej, normalnej wodzie z kranu, tylko właśnie te media płukam normalnie w tej wodzie z akwarium, a co chodzi o gąbki, to normalnie pod kran, pod bieżącą wodę, taką no nie zimną, nie ciepłą, letnią, wypłukuję, żeby to się dobrze wypłukało, wkładam i wtedy ten filtr sobie spokojnie odrabia to, co ja z niego się pozbyłem, a w drugim filtrze jest cały czas te bakterie, więc nie ma problemu. Na górze, jak wiecie, mam akwaria, w których nie ma podłoża, więc tam jeżeli już podmieniam wodę, to też robię to tak, że ściągam ten cały syf z dna wężykiem, tak do 30% wlewam normalnej wody z kranu, a jeżeli chcę sobie podmienić właśnie więcej wody czy coś, no to biorę te gąbki, nie płukam ich pod kranem, tylko płukam w tej wodzie z tego akwarium i z reguły staram się tak robić.
I wtedy te bakterie tam zostają. Wiadomo, chlor przychodzi trochę świeżej wody, dosłownie parę minut. Być może jest ta woda trochę gorszej jakości, a na drugi dzień już jest ładna, krystalicznie czysta. Więc bez badania można sobie zapewnić właśnie taką, a nie inną jakość wody. Nie trzeba wykonywać testów, chociaż niektórzy bardzo to lubią. Ja, jak wiecie, na prostych metodach. Wiadomo, że nie stwierdzę, ile mam czego, ale ja mówię teraz o przejrzystości wody, jak można ją zapewnić sobie takim najzwyklejszym, domowym sposobem, prostym, bez kombinowania. I jak widać, u mnie to się sprawdza. O podmianie, o czyszczeniu filtrów już powiedziałem. Teraz wypadałoby też wspomnieć o karmieniu. Tutaj, jak widzicie, glonojady siedzą na ogórku. Jeżeli taki ogórek nie zostanie zjedzony w ciągu, tak jak u mnie, 24 godzin od włożenia go, po prostu po upływie właśnie tego jednego dnia wyjmuję go, żeby nie zalegał, nie zaczynał się kisić i albo daję świeży, albo wymieniam go na jakiś inny pokarm. To samo tyczy się karmienia rybek. Robimy to w ten sposób, żeby zjadały na bieżąco, chyba że chcemy, żeby coś spadło na dno, jakiś pokarm denny, no to wiadomo, sypiemy, glonojady, inne ryby sobie pobiorą. I co ważne, jeżeli mamy filtry, które potrafią ten pokarm wciągnąć do środka, nie na gąbkę, no to staramy się je wyłączyć. Ja tak zazwyczaj robię w tej mojej 180. Wyłączam kaskadę, żeby na przykład przy karmieniu płatkami nie powciągała tego pokarmu, żeby on tam nie zalegał, nie kisił się. To samo jeżeli podaję pokarm żywy, wyłączam tą kaskadę, no i wlewam sobie ten pokarm, on się tam unosi w wodzie. Nawet jeżeli coś tam zostanie wchłonięte przez tą gąbkę, która nie jest osłonięta żadną obudową, no to ryby sobie tam powoli, powoli to wyskubują, to co dają radę. Jeszcze nie miałem jakiegoś problemu, żeby po nakarmieniu większą ilością robaków czy coś, jakimś nawet suchym pokarmem, było coś takiego, że skisiłem sobie tą wodę tym pokarmem, także karmić z głową, nie przesadzać, no i dbać o to, że jeżeli jakiś filtr może coś wciągnąć, no to lepiej jest to po prostu zrobić, żeby wyłączyć ten filtr, niż potem żałować, że spierdzielimy sobie wodę tym, że powciągało nam za dużą ilość pokarmu. Pokarm się tam ukisi, filtr wiadomo wywali to wszystko z powrotem na zewnątrz, woda zrobi się nieklarowna, ale jeszcze pół biedy z tym, że woda zrobi się nieklarowna, możemy sobie zrobić kuku, na przykład ta woda stanie się taka, że rybom zacznie to przeszkadzać i powoli możemy odnotowywać straty w naszych rybach.
Także jak widać i słychać, nic trudnego. Wystarczy sobie zapamiętać kilka takich podstawowych zasad i bez kombinowania macie taką wodę, jak widzicie tu i teraz. Tak samo tyczy się to w zbiornikach, w których macie żwir, więcej roślin. Tutaj to wiadomo, jak najprostszy te trochę roślinek, żeby nie było tak smutno dla ozdoby. No i żeby rybom też było lepiej. Takie podmiany, jak mówiłem, i macie cały czas czystą wodę, bez żadnego właśnie badania, kombinowania, dolewania jakichś tam esklarinów i innych rzeczy. Po prostu systematyczność, zapamiętanie tego i łatwym, prostym sposobem, no i najtańszym chyba jakim można, bo w zasadzie tyczy się to tylko tych zasad. Nic nie trzeba dodawać, kombinować, jedynie co to jakiś czas tą sól, co mówiłem na poprzednim odcinku, i mamy czystą wodę. Także widać, że da się mieć zadbane akwaria po prostu bez używania chemii, bez kombinowania, najtańszym, najzwyklejszym, najprostszym sposobem. Więc myślę, że chyba wyczerpałem ten temat. Co mnie się ktoś pytał, jak ja to robię, no to będę teraz odsyłał do tego odcinku. W tym właśnie celu ten odcinek powstał, bo nie chcę się tak za każdym razem każdemu odpisywać, czy po prostu tłumaczyć, no chyba że ktoś przyjdzie do mnie na żywo, no to co innego, ale także gadać przez telefon, czy odpisywać, no to jednak trochę schodzi, więc będę odsyłał do tego odcinku. No i co? I w tym odcinku to by było na tyle. Myślę, że wyjaśniłem chyba ten temat w miarę prosto i logicznie i być może ten odcinek komuś się przyda. A za chwilę zobaczycie, że stosując takie właśnie zasady macie nie tylko czystą wodę, ale ryba też fajnie rośnie.